BRICS i koniec świata, jakiego znaliśmy. Przez ostatnie 80 lat świat działał według prostych zasad. USA i Europa dyktują reguły. Dolar jest globalną walutą, kto chce handlować, musi używać dolara. Kto potrzebuje kredytu, musi iść do Banku Światowego, który kontroluje USA i Europa. To jest świat, jaki znamy z wiadomości. G7, NATO, Unia Europejska, wszystko kręci się wokół Zachodu. Ale jest problem, bo ten Zachód to jedynie 12% światowej populacji i ten procent z każdego roku spada. Reszta świata ma dość. W 2009 roku powstaje BRICS. Brazylia, Rosja, Indie, Chiny, RPA. Brzmi jak klub dyskusyjny, ale pomysł jest poważny. Stworzyć alternatywny system finansowy i system wpływów bez USA i bez dolara. Przez lata nic z tego nie wychodzi. Są za różni, Indie nienawidzą Chin, Brazylia nie chce konfliktu w USA, a RPA jest za słaba. Ale potem przychodzi rok w 2022 roku i wojna w Ukrainie i USA nakłada sankcje na Rosję. Zamraża rosyjskie dolary w amerykańskich bankach. Wycina Rosję z systemu SWIFT, tego międzynarodowego systemu płatności. I nagle cały świat zdaje sobie sprawę z jednej rzeczy. Jeśli trzymasz pieniądze w dolarach, to tak naprawdę USA może ci je zabrać w każdej chwili. Jeśli handlujesz przez SWIFT, to USA może odciąć cię jednym podpisem. I to zmienia wszystko. Arabia Saudyjska zaczyna rozmawiać z Chinami o sprzedaży ropy za juany. Indie kupują ropę, płacąc w rupiach i rublach. A BRICS przestaje być tylko klubem dyskusyjnym i staje się realną alternatywą. Sierpień 2023, szczyt BRICS w RPA. Do bloku dołączają nowi członkowie: Arabia Saudyjska, Zjednoczone Emiraty Arabskie, Iran, Egipt, Etiopia. Razem to już nie 5 krajów, to 10 największych gospodarek poza zachodnimi. 45% światowej populacji, 35% globalnego PKB, 42% światowej produkcji ropy. I ogłaszają, że pracują nad wspólną walutą BRICS Unit. Dla USA to zagrożenie egzystencjonalne, bo amerykańska potęga opiera się m.in. na dolarze. Jeśli świat przestanie używać dolara, to USA traci swoją główną przewagę. Nie będzie mogło już drukować bilionów dolarów, żeby finansować deficyt. Nie będzie mogło nakładać sankcji, które odcinają kraje od globalnego handlu. Nie będzie mogło utrzymywać 800 baz wojskowych na całym świecie. I właśnie w tym momencie do gry wchodzi Wenezuela. Wenezuela jako pole testowe. Październik 2025. Maduro ogłasza, że Wenezuela przechodzi na system płatności BRICS. Wenezuelska ropa będzie sprzedawana za juany, za ruble, za krypto, wszystko, tylko nie za dolary. I to jest kluczowy szczegół, którego większość mediów przegapiła. Wenezuela jest pierwszym krajem, który oficjalnie zadeklarował, że będzie używać systemu BRICS Unit zamiast SWIFT. Nie testuje tego po cichu, nie rozważa, ogłasza oficjalne przejście. To czyni z Maduro finansowego rebelianta. Pierwszy kraj, który otwarcie rzuca wyzwanie systemowi kontrolowanemu przez USA. Jeśli mu się uda, to Brazylia może i pójdzie w jego ślady, potem RPA, potem może nawet Arabia Saudyjska. A wtedy dolar naprawdę zacznie umierać.
To jest bezpośrednie wyzwanie dla USA i Trump reaguje natychmiast. W listopadzie Trump ogłasza, że Wenezuela jest organizacją terrorystyczną i to nie jest etykietka, tylko właśnie ma konsekwencje prawne. Bo wobec organizacji terrorystycznej można stosować te same zasady, co wobec Al-Kaidy. Można atakować bez wypowiadania wojny, można zabijać bez procesu, można przejmować majątek bez orzeczenia sądu. Trump zaczyna to robić. We wrześniu startuje operacja Southern Spear. US Navy blokuje wybrzeże Wenezueli, każdy tankowiec, który próbuje wypłynąć, jest zatrzymywany. Trump mówi, to nie jest grabież, to reparacje za skradziony majątek z czasów Chaveza. Pamiętacie te odszkodowania za ropę? To właśnie to. Wenezuela jest winna amerykańskim firmom 8 miliardów dolarów, więc będziemy przejmować tankowce, dopóki dług nie zostanie spłacony. Ale prawdziwy cel jest inny. Jeśli uda się zablokować Wenezuelę, to Trump udowodni, że żaden kraj nie może obejść dolara bez konsekwencji. Że system BRICS to ściema. Że to USA dyktuje zasady, a Wenezuela to tylko pole testowe. Jeśli tu zadziała, to Trump może użyć to wobec Iranu, wobec Rosji, wobec każdego, kto próbuje ominąć dolara. Ale jest problem, bo Wenezuela nie jest sama. Gujana, wojna, która ma wybuchnąć. Ale cofnijmy się jeszcze na chwilę, bo jest tu jeszcze jeden wątek, który coraz bardziej to wszystko komplikuje. Tuż obok Wenezueli leży niewielki kraj, Gujana. Ma 800 tysięcy ludzi. Była kolonia brytyjska, przez dziesięciolecia jedna z najbiedniejszych części Ameryki Łacińskiej. Do 2015 roku, bo w 2015 ExxonMobil odkrywa tam ropę. Gigantyczne złoża na szelfie kontynentalnym. Do 2020 wydobycie już wystartowało. Gujana nagle zaczyna zarabiać miliardy. PKB rośnie o 30% rocznie, to najszybszy wzrost gospodarczy w historii świata. Ale jest problem, bo Wenezuela od zawsze twierdziła, że region Essequibo, około 70% terytorium Gujany, należy do Wenezueli. To spór, który ciągnie się jeszcze od XIX wieku. Gdy Gujana była biedna, nikt się tym bardzo nie przejmował. Ale od kiedy odkryto ropę, Maduro zaczął działać. W grudniu 2023 Maduro organizuje referendum. Pyta Wenezuelczyków, czy Essequibo powinno wrócić do Wenezueli. Według oficjalnych wyników 95% głosuje za tak. Nikt nie wie, ile osób naprawdę głosowało, ale Maduro mówi, że ma mandat. Marzec 25 roku wenezuelskie kanonierki wpływają na wody Gujany. Zatrzymują statek badawczy firmy ExxonMobil. Grożą, że będą zatapiać platformy wiertnicze, jeśli Gujana nie uzna wenezuelskich roszczeń. ExxonMobil apeluje do USA o pomoc. I Trump reaguje błyskawicznie. Wysyła lotniskowiec, rozmieszcza baterie rakiet Patriot w Gujanie, ostrzega Maduro, że każdy atak na instalację ExxonMobil będzie traktowany jak atak na interesy USA. Bo jeśli Wenezuela zajmie Essequibo, to ExxonMobil straci wszystko. Platformy za miliardy dolarów staną się bezwartościowe. To byłby drugi raz, gdy Wenezuela zabiera amerykańskie aktywa naftowe. Pierwszy był właśnie wtedy, 2007. I Trump mówi wprost: tym razem do tego nie dopuścimy.
Więc oficjalnie USA broni demokracji w Wenezueli. Nieoficjalnie broni pól naftowych w Gujanie. Ale jest jeszcze trzecia warstwa. Koltan i chińskie baterie. Wenezuela to nie tylko ropa, ale także jeden z największych na świecie depozytów koltanu i metali ziem rzadkich. Koltan to minerał niezbędny do produkcji kondensatorów tantalowych, bez którego nie ma iPhone'ów, nie ma Tesli. Ale co ważniejsze, nie ma nowoczesnej elektroniki wojskowej. Rakiet precyzyjnych, systemów naprowadzania, dronów bojowych, każdy myśliwiec F-35 potrzebuje koltanu. Każdy pocisk manewrujący też. Dlatego Pentagon traktuje wenezuelski koltan nie jako kwestię handlową, ale jako sprawę bezpieczeństwa narodowego. Bo jeśli Chiny kontrolują koltan, to kontrolują przyszłość wojny technologicznej. I gdzie jest najwięcej koltanu? W Afryce Środkowej i właśnie w Wenezueli. Przez ostatnie 15 lat Chiny systematycznie skupowały prawa do wydobycia w Wenezueli. Zbudowały kopalnie, fabryki przetwórcze, całą infrastrukturę. W zamian pożyczały Maduro kolejne miliardy dolarów. Wenezuela spłacała go nie pieniędzmi, ale surowcami. Tak jak ropę, koltan wysyła prosto do Chin. I Chiny używają go do produkcji baterii. 80% światowych baterii do samochodów elektrycznych produkują właśnie Chiny. A koltan z Wenezueli jest kluczowy dla tej produkcji. I Trump doskonale o tym wie. W kwietniu 2025 roku nakłada 20% cła na wszystkie kraje kupujące wenezuelskie surowce. To bezpośrednio uderza w Chiny, ale idzie też dalej. Blokada morska fizycznie odcina Chiny od dostaw, statki płynące z Wenezueli do Szanghaju są przechwytywane przez US Navy. Pentagon znowu nazywa to walką z narkotykami, ale efekt jest jasny. Chiny tracą dostęp nie tylko do ropy, ale kluczowych surowców. To część szerszej strategii. Wyprzeć Chiny z Ameryki Łacińskiej. Przejąć kontrolę nad surowcami niezbędnymi do produkcji nowoczesnej technologii. A Wenezuela jest idealnym miejscem, żeby to zacząć. Rosja stawia rakiety. Ale Wenezuela nie jest bezbronna. W grudniu 2025 roku Maduro leci do Moskwy. Wraca z 42 nowymi umowami o współpracy. W tym jedna jest szczególnie niepokojąca. Rosja zobowiązuje się dostarczyć Wenezueli systemy przeciwlotnicze S-400. To jedne z najnowocześniejszych systemów obrony powietrznej na świecie. Mogą zestrzelić wszystko w promieniu 400 km. I Rosja chce je umieścić zaraz pod nosem Ameryki. To bezpośrednie wyzwanie dla USA, bo jeśli amerykańskie F-35 spróbują zaatakować cele w Wenezueli, to rosyjskie S-400 mogą je zestrzelić. I Ameryka ostrzega, że nie pozwoli na obce bazy wojskowe w Ameryce. To nawiązanie do doktryny Monroe z 1823 roku, głoszącej, że obce mocarstwa nie mogą budować wpływów militarnych w Ameryce. A Moskwa ignoruje te ostrzeżenia. I tu zaczyna się naprawdę niebezpieczna gra, bo to już nie jest konflikt USA kontra Wenezuela. Jak widzisz, to jest konflikt USA kontra oś Rosja, Chiny, Iran. I każdy ruch może doprowadzić do eskalacji.